Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do wyjątkowo pierwszego spojrzenia, a nie szybkiego spojrzenia, jak to z reguły ma miejsce. Postanowiłem wybrać formę szybkiego spojrzenia co do tytułu, który dzisiaj mam zamiar omówić, a mianowicie Ultimate Naruto, dlatego że jest to produkcja dosyć, powiedziałbym, dla mnie szczególnie kontrowersyjna, dlatego że jest to produkcja przeglądarkowa, która czerpie z znanego i lubianego uniwersum przez wiele osób, a mianowicie z uniwersum Naruto i czerpie z niego naprawdę bardzo dużo, łącznie z artworkami z tyłu, postaciami, muzyką w tle, którą zresztą słyszycie, jest to muzyka z anime. Jestem jedną z tych osób, które Naruto jako tako lubiły. I dalej lubią, dalej czytam tą mangę. I szczerze powiedziawszy, liczyłem na to, że po Poki Ninjas, które nie było tytułem, który przemówił do mnie w jakimkolwiek stopniu, miałem nadzieję, że Ultimate Naruto będzie grą, która okaże się nieco lepsza, okaże się nieco bardziej zaawansowana. Jednakże dostaliśmy znowu to samo, co już było wertowane przy wielu produkcjach, które niestety związane są z mangami, czy też z anime i z tymi światami, i dlatego mnie to tak strasznie boli, że światy, które, na które fani czekają tak naprawdę na to, żeby zostały przeniesione w świat M M O, w którym będą mogli stworzyć swoją własną unikalną postać, są tak bardzo, bardzo tłamszone przez wydawców gier i są moim zdaniem, szczerze powiedziawszy, niszczone przez wydawców gier z prostej przyczyny. Ultimate Naruto jest to produkcja, która opiera się tylko i wyłącznie na autotrackerze, na tym, że nie robimy nic podczas walki, co zresztą widzicie już po nagraniu w tle. Tak naprawdę rola gracza ogranicza się do tego, żeby poklikał sobie parę okienek, które mu wyskakują tutaj na ekranie. Okej, super, bardzo fajnie. Do, wróciliśmy do miasta. Jak widzicie, mamy tutaj od zarąbania ludzi, którzy czekają sobie, stoją w miejscu, nic nie robią tak naprawdę i jest ich po prostu dużo. Żeby przejść dalej z misją, akurat jestem na, w trakcie misji, która każe mi dziesięć razy przejść tą samą mapę. Fantastycznie, fantastycznie, naprawdę jestem zachwycony. Klikamy sobie tylko na autotracker, ok, klikamy sobie tu, cyk, klikniemy na nich i już. I tak naprawdę ja już mogę zrobić coś innego. Ale żeby było fajniej, żeby było sympatycznie, jestem w stanie znieść taki rodzaj rozgrywki pod warunkiem, że gra pozwala mi zmienić kartę w przeglądarce, żebym sobie podczas takiej na przykład walki robił zupełnie coś innego, żebym mógł sobie coś przeczytać. Niestety tutaj nie ma takiej możliwości, dlatego że za każdym razem jak próbuję zmienić kartę, to niestety, ale gra się zatrzymuje i dopiero jak wrócę, przełączę się z powrotem na kartę z grą, dopiero dalej animacje lecą, dopiero dalej leci walka. Czyli gra wymusza na mnie skupienie całej swojej uwagi na tym, żebym siedział podparty ręką na... E, podpierając głowę <laughs> ręką i, i wpatrywał się w ten ekran, który tak naprawdę nie jest dla mnie niczym e, wciągającym, jeżeli to jest dobre słowo, którego mogę użyć w tym przypadku. Tak mi się wydaje, że to jest chyba najlepsze słowo określające to, do czego twórcy moim zdaniem zmierzają. Okej, to tyle jeżeli chodzi o moje przemyślenia na temat gameplayu. Pomówmy teraz chwilę szybko, jak wygląda sama gra, jak się prezentuje wizualnie. Jak widzicie, artworki z tyłu są moim zdaniem naprawdę ładne. Są naprawdę, naprawdę przepięknie zrobione. Nie wiem, czy są to zrobione przez twórców, czy poprosili e, autora mangi Naruto, żeby to przeniósł, czy jakiegokolwiek ilustratora mangi, czy też anime Naruto, po to, żeby udostępnili im jakieś takie artworki, które mogą wrzucić e, jako tła. Tła mi się bardzo podobają. Gorzej jest z modelami postaci, które jak widzicie są wzorowane na takie, powiedzmy, lekkie trzy D. Tak przynajmniej mi się wydaje i starają, twórcy starali się je zanimować w jakiś ładny sposób, jednakże szczególnie widać tutaj po Iruce, e, że te animacje nie są zbyt moim zdaniem ładne. E, dlatego, że wydaje mi się, że klatki przeskakują, przez co te postaci ruszają się w niezbyt płynny sposób, co niestety również e, troszeczkę odejmuje moim zdaniem urokowi tej gry. Ale, ale to kwestia przyzwyczajenia, po jakimś czasie można się przyzwyczaić do tego, że te postaci faktycznie nie ruszają się zbyt płynnie. Muzycznie, jak już mówiłem, gra czerpie z anime, gdzie muzyka jest fantastyczna. Ja osobiście lubię słuchać muzyki z Naruto, która czasami puszczam sobie na e, YouTubie jakieś tam kawałki z, z anime, mimo że już go nie oglądam. E, To uważam, że naprawdę muzyka z tych pierwszych serii anime była naprawdę fantastyczna i bardzo mnie cieszy, że te, e, ta muzyka powróciła. Ostatnią rzeczą, którą, o której chciałbym powiedzieć, to już sam e, wygląd interfejsu i najważniejsza rzecz, czy jest to pay to win. Och, ile mógłbym tutaj powiedzieć na temat tego systemu pay to win, który zafundowali nam twórcy. Skończmy ten poziom i za chwilę wam o tym powiem. Jednakże, jak sami widzieliście wcześniej, sam interfejs jest moim zdaniem dosyć zagracony. Jest tego tutaj teraz w tym, w tym momencie może nie jest tego aż tak dużo. Jednakże jak wrócimy do, już do samej wioski, to zobaczycie, że mm, interfejsu jest bardzo dużo wszystkiego i jeszcze będzie więcej. Dlatego, że ja spędziłem przy tej produkcji już parę godzin, mam około trzydziestego poziomu i zdaję sobie sprawę z tego, że większość rzeczy odblokowuje się przy około osiemdziesiątym poziomie. Gdy osiągniemy około osiemdziesiąty poziom, wtedy mniej więcej większość rzeczy już jest dla nas odblokowana. Wszystko bardzo fajnie, bo przynajmniej twórcy starają się przy, przytrzymać gracza przy produkcji, jednakże no, nie kosztem tego, że klikamy sobie tylko w jedno miejsce. I jak widzicie tutaj wszystko jest napchane, napaćkane. E, ludzi, którzy tutaj są, oczywiście możemy wyłączyć w opcjach i wtedy wszystko staje się nieco czystsze. Jednakże z drugiej strony, jak nie widzimy innych graczy, to wtedy ta gra już kompletnie traci na znaczeniu M M O, e, na które stara się mniej więcej reklamować.
E, co możemy robić? Możemy oczywiście zmieniać formację naszej drużyny. E, pojawia, otwieramy sobie taki panel tutaj. E, w miarę jak wykonujemy kolejne questy, odblokowują nam się nowe postaci, których możemy używać. Możemy również te postaci rekrutować, e, idąc do tawerny i e, poprzez mm, branie udziału w grze, za którą płacimy srebrem, które jest normalną walutą zdobywaną za walki. E, zdobywamy tutaj tego różnego rodzaju dusze i potem te dusze możemy wydać na to, żeby sobie wykupić jedną z tych postaci, które są dostępne w tawernie. E, Wszystko bardzo fajnie, oczywiście kustomizacja postaci, jeżeli chodzi o wyposażenie, również ma miejsce i na tym w zasadzie się cała gra opiera, żeby odblokowywać sobie coraz to lepsze ekwipunek, żeby nasze postacie były coraz silniejsze i coraz lepsze. Jednakże brak jak, jakiejkolwiek kustomizacji postaci jest dla mnie moim zdaniem nieco ciosem poniżej pasa, dlatego że jestem osobą, która lubi kustomizować swoją postać, a jeżeli widzimy tych postaci powiedzmy dużo takich samych, to jak widzicie tutaj po białych włosach możemy zobaczyć, ile jest tych, tego rodzaju postaci, jakich ja mam. Na samym początku wybieramy jedną z trzech typów postaci ninja, specjalizującą się w ninjutsu, genjutsu czy też taijutsu. Osoby, które interesują się Naruto, wiedzą, o co chodzi. E, oprócz tego wszystkiego mamy oczywiście daily taski, są to zadania, które musimy wykonać, żeby dostać jakąś nagrodę. E, questy główne e, opierają się w zasadzie bardzo mocno na anime Naruto i przeżywamy e, kolejne sceny z tego, co się działo w anime. Dla osób, które oglądają Naruto, oglądały Naruto, e, jest to powtórka z tego, co się działo powiedzmy na samym początku, od samego początku e, całego, całej serii. Dla osób, które się nie znają na anime, polecam obejrzeć anime, a potem przeskakiwać tylko te teksty, ponieważ nie są napisane w zbyt dobry sposób. Bardzo możliwe, że jest to wina tłumaczenia. I ostatnia rzecz, dlatego żeby nie przedłużać tego filmu, e, sprawa V I P-a. V I P-a wykupujemy za złoto. Jak widzicie, V I P-ów mamy poziomów dziesięć. I to już na samym początku była rzecz, która mnie nieco wgniotła w fotel, dlatego że chyba nigdy nie spotkałem się z dziesięciostopniowym poziomem V I P-owania. I każdy poziom odblokowuje nam jedną z paru rzeczy, które możemy sobie odblokować. Poprzez parę mam na, mam na myśli dosyć sporo tego wszystkiego. Jak widzicie, mamy Auto Win Function in Tavern, Auto Yank and Fun-, Function in Tavern. Są to rzeczy, które sobie ułatwiają rozgrywkę, wszystko jest dużo, dużo łatwiejsze, więc pytanie, czy jest to pay to win? Jak najbardziej. A czy jest to tanie pay to win? W ogóle. W ogóle nie jest to tanie, niestety. E, albo istety, bo twórcy widać, że zrobili niezły skok na kasę. E, V I P-ów poziomów mamy dziesięć. Okej, tylko teraz jaka jest cena? Tutaj nic nie jest podane. E, możemy sobie zwiększać tego, ten poziom V I P-a tutaj top up, top up, top up. Okej, możemy sobie rozłożyć e, wykupywanie tego V I P-a powiedzmy na, e, na raty.
Żeby dojść do dziesiątego poziomu V I P a, jak widzicie, potrzebujemy dwieście tysięcy golda. dwieście tysięcy golda to jest naprawdę kupa kasy, biorąc pod uwagę, że ja na chwilę obecną mam sześćdziesiąt golda i nie inwestowałem żadnych pieniędzy. To jest gold, który pozwala nam na wykupienie V I P a jedynki, który odblokowuje nam tylko i wyłącznie Advanced Janken, czyli daje nam taki przedsmaczek tego, co możemy zrobić. Powiększa nam również ekwipunek i tak dalej, i tak dalej. Sprawa golda jest następująca. Klikamy sobie na Recharge, otwiera nam się okienko. Jak widzicie, jeden gold kosztuje czterdzieści, e, czterdzieści golda kosztuje jeden dolar U S, amerykański dolar. E, czyli za pięćset U S dollars mamy dwadzieścia tysięcy golda. Ok, mamy dwadzieścia tysięcy golda. Potrzebujemy dwieście tysięcy. Czyli potrzebujemy jeszcze razy dwa. Tak? Dobrze, dobrze kojarzę? Dobrze liczę? No nieważne, no ale to jest... O, powiedzmy, że trzeba wydać w sumie tysiąc dolców, tak? Do tego, żeby... jak nie więcej nawet. Teraz na szybko nie jestem w stanie tego obliczyć. Moje umiejętności matematyczne nie są aż tak dobrze. W każdym razie no, jest to wydanie około tysiąca dolarów, tak? Na, na to, żeby odblokować sobie V I P A dziesięć. Oczywiście pewnie są jakieś różnego rodzaju inne możliwości zarabiania golda w grze, ale dla osób, które chcą zarobić sobie dosyć szybko, e, te V I P-y wyższego poziomu, to nie jest to tania zabawa, ale jednak gwarantująca to, że będziemy mieli dużo łatwiejsze życie w świecie Ultimate Naruto. Podsumowując, Ultimate Naruto jest grą przeglądarkową, którą ja osobiście nie będę oceniał w tym momencie, dlatego że ja nie jestem pozytywnie nastawiony do tego rodzaju produkcji. Na pewno są fani Naruto, którzy będą bronili tej gry. Ja im się nie dziwię, bo jest to gra w uniwersum, które moim zdaniem zasługuje na M M O z prawdziwego zdarzenia, jednakże Ultimate Naruto takim M M O nie jest, jest mu naprawdę daleko, jest to gra nudna, e, która nie oferuje nic poza klikaniem. Oczywiście potem trzeba bawić się w formacje, trzeba bawić się w upgrade'y i tak dalej, ale to jest wszystko potem. Najpierw trzeba spędzić kupę swojego czasu na bezmyślnym wpatrywaniu się w ekran i klikaniu tylko <laughs> rzeczy, które aktualnie musimy zrobić. Do niektórych to przemawia, do niektórych to nie przemawia, dlatego ja nie będę tego oceniał, jednakże podsumowując, jest to moim zdaniem gra dla fanów Naruto, dla naprawdę zagorzałych fanów Naruto, a pozostałe osoby odpuśćcie sobie i poszukajcie lepszej gry na przegląd- przeglądarkowej, bo Ultimate Naruto moim zdaniem dobrą grą nie jest. Oczywiście moje zdanie w tym momencie się niewiele liczy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.